Siemano, witam w kolejnym dniu z remontu AWR z tej strony. Zjechało nam kilka rzeczy. Filmy idą ciągiem, ale ja byłem w trasie teraz 3 tygodnie i to się ogarnęło. Dwie moje prawe ręce tam biegają. Te oponki mam, co już wspominałem o tym. I tutaj mam przygotowane, bo robiłem w sobotę, przyjechałem, jeszcze tutaj zrobiłem. Tutaj przygotowałem. Tu tą rdzę muszę poczyścić przed samą pracą. Tak.
Tata.
Gdzie idziemy? <laughs>
Ale za chwilę muszę coś zobaczyć.
Słucham? Nie, traktorem dzisiaj nie będziemy jeździć, chłopaki. My dzisiaj mamy pracować.
Tu jest, tata, a ja muszę zobaczyć, czy tu.
To szpachla czy to podkład? Tu trochę krzywe, bo tu trochę coś gdzieś zaczepione było.
Tak. Tata, to tak musimy podnieść tym, o tak.
Nie, to spokojnie, ogarniemy to.
Ale tata, ja chcę, wiesz co? Ja chcę tak, że odpadnie od tableta niebieska i takie będzie o tym sam.
Serio tak chcesz?
Tak.
To tak już nie jest źle. Podkład na to pójdzie. Jedna warstwa i z dwie warstwy lakieru, ale to jeszcze nie dziś. 2 dni pada mocno, a chcemy, żeby pomalować tu, więc dzisiaj już trochę się wypogadza. Jutro ma być całkiem fajnie, więc jutro myślę, może zaczniemy malować. O tutaj na przykład nie będę tego malował o tej pozycji. Chcę, żeby ten rancik był pomalowany, a tą pozycję tutaj wezmę w tego baranka takiego. Tu był on.
Zobacz, co to jest.
To jakiś brud, może kupa ptaka, wiesz? Tutaj nam zaczepiło.
Tata, może ja
O, i tak samo tutaj. Tutaj właśnie widać tego antypoślizgowego takiego baranka. Ale o to wszystko muszę wypicować na glanc. I to musi być pomalowane na glanc. I tak samo tutaj myślę, czy na przykład tego trochę nie szurnąć, tych purchli największych. I to lakierem zrobić trochę, ale później
używam tamtego pistoletu.
do lakierowania?
Tamtego, tego zielonego dużego.
Zaraz mi pokażesz. I tą stronę muszę dzisiaj przygotować całą. Najgorsze z tą naklejką zdzierać. Tutaj już mam trochę zdarte. Dobra, więc zaczynam działania. Zapraszam do oglądania. Zapraszam do łapy, zapraszam do subskrypcji.
Boli, bo kopnąłeś mocno, może naciągnąłeś sobie mięsień albo... Miki, nie chudź tam, bo noga zostanie. Ten materiał, wiesz, to nie jest kurcze drewno czy plac zabaw. Widzisz? Widzisz, co się dzieje?
Tak!
Umiejętność wzrasta. A spróbuj piętą. Chodzi o tempo, że ty już czekasz na piłkę, a nie nabiegasz, no nie? O! Oho, ho! Kto pójdzie? No dawaj. Jeszcze nabiegasz, patrz, nie możesz nabiegać. Wyrzuć sobie, wyrzuć, poczekaj na piłkę i... Wiesz? No, musisz ty. Szymon, tam już wystarczy, wiesz? Poczekaj chwilę, aż się napompuje sprężarka, bo mamy małą sprężarkę i potrzebujesz trochę więcej powietrza, wiesz?
Nie teraz.
I o tutaj te czarne, ma tego nie być czarnego, dobra?
Czego?
No, żeby to zetrzeć, o to te czarne. O tak o do niebieskiego, o, widzisz? O to. I lecisz powoli, dobrze ci idzie.
Tata!
Dobrze, dobrze. No tak, tak zużyłeś, aż się odkleja. A ja, słuchajcie, mam ostatni odcinek najgorszej pracy w sumie. Najgorszej pracy, bo chodzi o naklejkę, o klej taki. Tutaj już zrobiłem. Zostało tutaj. O, i to się lepi mocno. Ten odcinek to ile? Raz, 2,5 metra jeszcze. Później oczywiście będę kleił nowe naklejki, ale to już na nowy lakier. Leci. Powoli leci. Chłopaki mi pomagają. Trochę chodzą, w piłkę grają, trochę mi pomagają i lecimy z tematem.
Tata!
Słucham.
Nie mogę tego odkleić?
Nie mów, nie. To nic nie da ci.
Czego? Czego?
Możesz odkleić, ale tylko sprawdzić, jak to jest zbudowane. A to jest taka włóknina, żeby się przykleiła do rzepa.
Mhm.
Wiesz do którego rzepa?
Tak, to tamtego.
Do którego? Do tamtego, dokładnie. Możesz odkleić, zobaczyć, jak to jest zrobione.
No, to
Ciężko, no co ty myślisz, że to musi być stabilnie.
chyba tak trzeba tylko
O, napompowała się sprężarka.
trochę jasne.
Słucham?
A tu czego tak?
Się odrywa. Element cierny się odrywa od papieru, czy tam od jakiejś włókniny.
<laughs>
Jak ci idzie to? O. Słucham?
No to tutaj tylko tutaj jeszcze.
Jeszcze chcesz rozdzielić?
Tak, a tu jest tak, już koniec. A to jest tak.
No.
I papier.
Już możesz, dawaj. Rób, zobaczymy, jak idzie teraz.
Tak, tu trochę tak.
Żeby czarne zeszlifować. Tu jest luks, ale o tu jest trochę czarnego, tu jest trochę czarnego.
No to ja to najpierw.
Tutaj już robię na gotowo. Zdzieram trochę tu do tego momentu, tak, do tego garba. Bo tu będę kleił taśmę i to z góry trochę szurnę zabezpieczę. Później tym jakąś tam folią taką w płynie, czy tym jakimś barankiem, żeby tu taka powierzchnia była trochę taka, wiecie jak jest po baranku, no nie? A tutaj po prostu lakier z tej strony i tak samo z tej, a tutaj to zabezpieczyć. Zabezpieczyć, o tutaj taka jest powierzchnia chropowata, nogą postanąć, butem czy coś, tego typu rzeczy, to żeby nie pośliznąć się. A to chcę wyszlifować do zera i dać farbą z ocynkiem, ZN100 chyba jest coś takiego oznaczenie tej farby i później trochę spolerować i właśnie później podkładem jakimś tym, mam spray cynkowy czy tego typu rzecz, tu po prostu wychodzi ta rdza i zabezpieczyć, żeby przynajmniej później te 2-3 lata nie było śladu. Tutaj wiadomo, że sworzeń będzie szedł, to zawsze jakoś tam trochę ten. A tu tą całą górę właśnie już, czyli nawet nie lakierować. Teraz już szlifnąć, później taśma, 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 taśma i lakierować tą stronę. Tutaj tak samo ten rancik polakierować, a tu zabudowy nie. Czyli też trzeba okleić, zabezpieczyć, żeby w miarę to wyglądało. Tu widzę, jakaś folia idzie, żeby stopę położyć na to. To też tutaj jakoś trzeba będzie trochę dostać się czarnym. I tu front tak samo, ta strona to samo. Tu zabezpieczyć te spawy trochę widzę, że tak ruda zaczęła to chycać. No ale tak nie może być. Takie niebo, deszczyk teraz kropi, nie może tak być. Jutro niby ma być ładnie, bezwietrznie, więc powinno to pójść. Tutaj mam części z Baksa kupione. Elementy zabudowy. Tu leję ta łącząca ramiona na środku z jednej i z drugiej strony. Tam co w poprzednich filmach tato Adriana mówił, żeby ten nie pchać palucha. Tutaj do tego wieszaka, do tego, żeby górny pokład tu na tym położyć. Oho, telefon. I tu mam te elementy teflony, a dzisiaj to są te od suwaków prawdopodobnie. Tutaj mamy te w ramiona.
Na dole. To tak wygląda, 4 sztuki. Ale głównie szukam na śruby, na śruby. Może to te idą na śruby, nie, one chyba takie nie idą. Tutaj zobaczymy, co jest. Dobra, tu... O, idzie. A, te zabezpieczenie, no to wiem gdzie. O. Plastikowe. <laughs> Śmieszne. Tutaj te teflony, tak? Idą. Jak one tu wyglądają? Lochry. Idę po lakierki, bo jutro pewnie pogoda dopisze, to działamy. Wszamie jeszcze tu foriuna szybko. Mam już wszystko. I mam ten utwardzacz, rozpuszczalnik, lakier, taśmy jakieś dwie jeszcze dobrałem, chociaż mam tam z 5. Wszystko spakowane. Wiem co, jak, wiem jak to wszystko mieszać. Pani przemiła, <laughs> pani mi wytłumaczyła. Też wierzy we mnie, że będę to malował pierwszy raz i że to zrobię. To chociaż i boss, i taki lakiernik, stary lakiernik, który już kurczę działa od wielu, wielu lat w branży, to powiedział, że po prostu jakoś to wyjdzie. Czy wyjdzie, to się okaże. Być może za jeden odcinek, za dwa odcinki, bo to też zależy od pogody, jak to wszystko się wyklaruje. A tutaj naprawdę przymiła pani wszystko doradziła, pomogła, powiedziała co i jak, jak to rozmieszać. Taką miarkę mi dała, mieszadełko, żeby to grało i buczało, więc zobaczycie na filmach, o co mi chodziło, coś trochę wam wytłumaczę, żeby ta po prostu ilość lakieru i do lakieru, rozpuszczalnika i utwardzacza się zgadzała, bo to chyba jest bardzo istotne w lakiernictwie. Chyba najlepiej na tle zabudowy będzie wam pokazać po prostu tą kwintesencję remontu i zabudowa, czy z tej strony, tak pierwszy luk, czy z tej przyjdziemy z drugiej. Wydaje się być przygotowana, choć wcale jeszcze tak nie jest. Jeszcze jest parę takich drobnych rzeczy, no nie? Na pewno oklejenie zajmie, ale tak, tutaj mamy ten odtłuszczacz, mamy tutaj dawka Dawka tak, dawka 1 do 1 to jest, czyli jakby od razu całe wymieszać z utwardzaczem. Wiadomo, że nie będę mieszał od razu całości, tylko tyle co do pistoletu. Moje dwie prawe ręce tutaj są, mniejsza bliżej, większa dalej, tam babcia. I tak, mamy utwardzacz, mamy szpachlę taką, gdzie tam takich, kurczę, chociaż mi boss mówił, Big Boss mówił, żeby tam już nie przesadzać z tą jakością. I co jeszcze?
Spróbować?
Miodu?
A.
A już wziąłeś miód? To daj mi to, synu.
Spróbuj.
Synu, a skąd to masz? Nie bierz tego.
Tego.
Bo to wszystko powinieneś wcześniej zapytać rodzica.
A teraz co to?
Słyszysz? Lakiery.
Tego.
To mieszadełko.
Dlaczego?
I tutaj na przykład jak 700 ml 5 do 1 będę chciał wymieszać, to będę do A lał lakier, później od A do B utwardzacz i od B do C rozcieńczalnik. 5 do 1, a tu jest 5 do 1 lakier czy farba, czy jak to się tam nazywa. To ten, mało może istotne, tu jest szpachelka, taka wykończeniowa, finish coś tam.
Tak.
No i jednak te dołki postanowiłem, że jednak zrobimy, żeby to, jak wyjdzie efekt, to się dowiemy.
Tak, a to do czego jest?
To jest to tłuszczacz. Przed samym lakierowaniem spryskujesz i czystą szmateczką przecierasz.
A?
I później pistoletem, wiesz którym?
Którym?
Tym, co ci pokazywałem pistolet, pamiętasz?
Mhm.
Pryskasz, lecisz z podkładem, on schnie i później lecisz z lakierem. Mokro na mokro chyba będę starał się zrobić. Nigdy nie robiłem, więc zobaczymy, czy to wyjdzie. I na tą chwilę co? Jeszcze tutaj z godzinkę, bo już mamy wieczór. Z godzinkę tutaj te elementy takie... No co, te elementy takie, co rdze widać, chcemy walnąć farbą z ocynkiem. Tutaj te, czy w tym miejscu, farbą z ocynkiem. Jeszcze kupiłem taką gąbkę, takie jakby włosy murzyna, no nie? Takie, że tu powinno się tak do zera to tym i farbą z ocynkiem. I później już na to pójdzie podkład i na to pójdzie lakier. To są właśnie włosy murzyna. Pewnie kilku z was się zainteresowało, co to w ogóle jest. O, i taką pastą nakładam taką już warstwę na czyste. To jest cynk jakiś tam. Mówiłem wam, że ZN100 chyba jest tego, nie wiem, czy to jest gramów, czy jak w tym opakowaniu. I to jeszcze później szurne. I na to, jak już będzie tak warstwa, na pewno tak 2 lata, myślę, że to po prostu, ale bym się przewrócił, 2 lata wytrzyma. Taka pasta.
Farba cynkowa o tego typu. To nie jest lokowanie, tylko po prostu pokazuję, czym robię, no nie? To mi człowiek tam powiedział, że po prostu te rzeczy z ocynku, które tam nie wyszły, jakby są jakieś niedociągnięcia, to można tym zrobić i w sprayu też mam cynk. On taki nadaje kolor, bo tu taka mocna szarość jest, a w sprayu jest taki kolor bardziej taki właśnie jak wychodzi praktycznie z tego, z jakiegoś moczenia, czy jak tam robią ten cynk z wanny, to ten to kolor nadaje, więc na to można by było ten, ale my i tak będziemy robić tutaj lakierowanie. My mówię, bo jutro Adrian dzisiaj coś tam może orka, może coś, a jutro może na 2, 3, 4 godziny przyjedzie mi przytrzymać dekturę i ten. Może to jakoś pomalujemy. No niby tak jest umówione, ale wiecie, jak to w gospodarstwie bywa, że różnie bywa. Pogoda ma znaczenie. Jutro ma 21-22 być stopnie i no i ten. I to chyba by dało tutaj. O, znośnie. Kolorek taki ten. O, taka pasta trochę. Amore mio, mio, mio. Mi się podoba ta robota ogólnie. Ja lubię nowe rzeczy, lubię coś tworzyć, lubię coś tak uczyć się od podstawy, oglądać ze 2-3 filmy, bo z tych filmów sporo tak jednak coś tam w szkole uczą ogólnie, wiadomo, teoria, te książki, ten, ale jak oglądasz film i tak sobie myślisz, kurde, ja bym to chyba wykonał. Nie ma lepszego przekazu jak ten wideo przekaz specjalisty, który to na przykład robi. Tak samo spotykam kierowców w tym autotransporcie. Jakieś doświadczenie tam jest, nie mówię, że jestem jakimś wyjadaczem, bo nadal się uczę. Nadal poznaję Europę, pomimo że jeszcze 14 lat. Ale o, takie o, tutaj technolog podpowiedział, że słuchajcie, jeśli chodzi o tamte elementy w ocynku, no nie? To mówił, jak coś tam się trochę przykleiło, bo ja taką obróbkę wziąłem za 2,50 za kilogram i mówi, że jak będzie wynurzał, to te rzeczy, które tam się trochę wytopiły, coś tam, to mogą się przykleić. No i faktycznie i mówi, że tam wiadomo, że jak to od wewnątrz, gdzieś tam w zakamarku, to przecież tego nie musisz nic poprawiać, ale jak gdzieś od zewnątrz będzie, że to dekoracyjny element trochę chcesz, żeby ładnie wyglądał, to kup tą pastę i ten. O, i tu warstwa ładna. Później tylko delikatnie. No i lecimy podkładem, no nie? To już jutro, już w następnym odcinku. A dzisiaj żegnam się z wami. Zabudowę jeszcze z daleka możecie zobaczyć. Jest zakurzona, ale pistolecikiem ze sprężarką, nitrem, później z czyste ściereczki, szmateczki i lecimy. I później druga strona, oklejanie raz przy razie te. No i właśnie Adriana prosiłem, już mówiłem, żeby tam Te 2-3 godziny po prostu przykładanie. Bo co na świeżym powietrzu wymyślisz? O tutaj pierwszy te 2-3 paski oklejone, a później przykładanie dektury. I jazda, i tak będzie pylić, no nie? A jak tutaj troszkę zapyli, to po dwóch prysznicach gdzieś na dobrej myjni w Komarówce Podlaskiej zejdzie, no nie? Ten pyłek jakiś taki pod ciśnieniem. Trzymajcie się i zostawcie łapę, zostawcie suba i śledźcie dalej te poczynania.